Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang z serii od Warriora do Legendziora Plus. Moi drodzy, moi mili, w tym odcinku spróbujemy wbić wyższą dywizję niż mieliśmy w poprzednim odcinku i spróbujemy nie spaść niżej. Zobaczcie, jak mi to wyjdzie i zapraszam do kolejnej części, czyli pytanie z poprzedniego odcinka jest od użytkownika Duck for Duff, który zapytał, czy byłeś kiedyś niezadowolony z tego, że się starałeś, a wyświetlenia się nie zgadzały? Jeśli tak, jaki to odcinek? Odpowiedź na pierwszą część brzmi tak, odpowiedź na drugą część brzmi wielki test wiedzy o Mobile Legends z Acnerem. Jest to właśnie jeden z odcinków, było ich więcej, nie będę tutaj teraz wszystkich wymieniał, ale to jest właśnie taki, który najbardziej mnie zawiódł. Ale wychodzę z założenia trochę, że każdy dostaje to, na co zasłużył, jeżeli moje materiały na to zasługują, na takie wyświetlenia, na taką ilość osób, które je oglądają. Niech tak będzie. Po prostu ja się będę starał dążyć do perfekcji, żeby moje materiały były coraz lepsze, żeby coraz większej ilości ludzi się podobały i zapewniały im rozrywkę na większą ilość czasu. No i wtedy mam nadzieję, że będziecie do mnie wracać, jeżeli takie materiały wam, na pewno będziecie wracać, jeżeli takie materiały wam się będą podobać i to jest moim celem tak naprawdę. A jeżeli chcesz, żeby to twoje pytanie pojawiło się na początku następnego odcinka, opatrz je hashtagiem pytanie do odcinka. No i w następnym filmie na początku odpowiem na pytanie z największą ilością łapek w górę. Subskrybuj kanał Ziomek, bo w lesie nie ma poziomek. I zostaw lajka, to dam ci ciastko. Okej, jak widzicie, całkiem ciekawa sytuacja. Mamy w drużynie Freję, fightera, Aldusa, fightera, Yu Zhonga, fightera, e, Tamuza, fightera, a nam taką wisienką na torcie mamy też Angelkę, która jest supportem, więc będzie nam tutaj e, supportować. Może być ciekawie, czterech fighterów i jeden support. Na pewno będzie to zabawnie wyglądało w game, w grze. U przeciwników jest Leslie, Silvana, Hylos, Xborg oraz Karina. Jak, jak widzimy, mają oni tylko jednego fightera. No dwóch może, Sylwanka też jest fighterem połamanym magiem. No powiedzmy, że dwóch fighterów mają. Mają Xborga i Sylwankę, więc no tutaj ewidentnie widać przewagę, tak, że mamy czterech fighterów, nie mamy szans tego przegrać. Mm, wiadomo, że ilość fighterów równa się procent na win. Każdy fighter to jest dwadzieścia procent na win. Jeżeli masz czterech, to masz osiemdziesiąt procent szans na wygraną. Jeżeli tylko dwóch, no to niestety, ale tylko czterdzieści procent. No gdyby jeszcze Angelka wzięła fightera, to by byłoby sto procent na wygraną meczu. No, wszyscy wiedzą, że to tak działa i, i nie ma co się z tym kłócić. Aczkolwiek no tutaj na pewno może być delikatny podział, problem z podziałem na, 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 na linię, bo wiadomo, że, że jeżeli gramy taktyczną, nudną mm, strategią, to po prostu gramy jeden dwa dwa, ewentualnie jeden trzy jeden. A teraz to może być ciekawie, bo myślę, że każdy z nas będzie chciał pójść solo, a myślę, że powinien pójść Aldous, więc y, chyba, chyba Aldousowi zostawię topa. Nie będę się pchał na siłę. Mam, miejmy nadzieję też, że Tamus y, Oraz Freya również odpuszczą Aldousowi solo linię. No i jakoś się tutaj dogadamy, słuchajcie, przynajmniej mam taką nadzieję. Eee, oni idą... Gdzie Thamuz idzie? Ja bym chciał, ja bym poszedł z Thamuzem. Mhm, ja bym poszedł z Thamuzem, niech Aldous idzie z Angelką. No bo tutaj Angela się musi farmić, więc e, mógłbym jeszcze pójść na bota z Freją, ale myślę, że to nie ma sensu i najsensowniej będzie, jeżeli Aldous e, zagra w ogóle i pójdzie z Angelą. Na pewno by to miało dużo sensu. Aczkolwiek e, widzę, że Aldous jest awkiem, co mnie troszeczkę boli. Czy on coś napisał, czy nic nie napisał, bo ludzie tu chcą się poddawać. Nie, nie wiem dlaczego, przecież czterech fighterów to jest najlepsza taktyka i, i, i co może pójść nie tak? To jest moje motto życiowe. Co może pójść nie tak? No nic może nie pójść nie tak. Patrzcie, puszujemy ich na wszystkich liniach, e, farmimy, wygrywamy w goldzie? E, nie, przegrywamy troszeczkę, a to szkoda. E, dobra, nie mamy jeszcze drugiego poziomu, to jest minus, że tutaj nas będzie atakować. Szkoda, że Aldous jest A F K, naprawdę. Naprawdę żałuję, że Aldous poszedł A F K, bo, bo naprawdę widziałem w tej grze potencjał i to taki dosyć spory na zwycięstwo. Jeszcze nie mamy drugiego poziomu, o już mamy. Patrzcie, hehe. Dobra, idziemy na mida. O, wrócił Aldous. Czy on poszedł... Wrócił Aldous? Tak, wrócił, bo sobie kupił przedmioty. I spoczko. I spoczko. Pytanie, czy na którą linię on pójdzie tylko. Ma do wyboru y, tak naprawdę wszystkie trzy. Na bazie stoi dalej? Co się, co się z nim dzieje? Skąd to zwątpienie? Nie rozumiem, dlaczego on tak bardzo się boi z nami grać. Przecież wiadomo, że Yu Zhong jest hypercarry i, i co może pójść nie tak? Wiadomo, że Angelce chciałem to oddać, bo Angela potrzebuje y, przecież tego, no, y, many, bo ma mało many. Potrzebuje więcej. Dobra, co, słuchajcie, no poszedłbym z Angelką, poszedłbym na topa. Nie mamy jeszcze ulta niestety, to mnie trochę boli. Ale, no spróbujmy zaatakować tam. No, tutaj mówię wam przecież, że Angela cały czas będzie najlepsza. O, ona mnie zultowała. No, to ten. To by było na tyle. <laughs> W sensie, gdybym miał wybierać między Aldousem a Thamuzem, to wybrałbym Aldousa, bo znacznie bardziej wolę mieć Awka w drużynie niż po prostu Fidera. Jak widzimy tutaj Leslie już wróciła nas zabić, ale jej to nie wyszło. Tak, nas zultowała w ogóle. Co zrobiła? Szalona. Dobra, spadamy stąd. Czemu się poddaliśmy? Najgorzej. Ej, poddaliśmy się. Dobra, słuchajcie. Widzimy się w kolejnej grze. Bany takie jak Farsa, Natalia, Hanzo z naszej drużyny, u przeciwników Kufra, Zask oraz Hylos. Uda nam się piknąć Yu Zhonga na drugim piku, więc fajnie i lecimy, słuchajcie. W naszej drużynie postacie takie jak Balmond, Leslie, Valir, Yu Zhong oraz Badang. U przeciwników Masha, Link, Karina, Harit oraz Hanabi.
No, słuchajcie. Oba teamy są bardzo dziwne. Oba teamy nie mają e, tanków. U nas jest trójka fighterów, u przeciwników dwóch assassinów i fighter złamany na split pusher, więc e, no, będzie ciekawie na pewno. U nich Masza może tankować, u nas e, Balmond może trochę tankować, ja też mogę w sumie tankować. No na pewno będzie ciekawie, słuchajcie. Zastanawiam się, jak my się podzielimy na role. Ja wiem jedno, że idę na pewno topa. Mm, I tutaj no, no nie ma, nie ma, nie ma innej opcji w ogóle. E, mam nadzieję, że Balmond kupi maskę i pójdzie posupportować. A Valir kupił maskę, okej. Ale to Valir by musiał iść botem. No, Valir, Valir by po prostu musiał iść botem, wtedy ja bym mógł zejść na mida, pomóc Balmondowi. To jest dziwna gra. <laughs> To, to słuchajcie, będzie bardzo dziwna gra, ale jak widzicie, no na legendzie takich gier nie brakuje. Mamy Hanabi na topie. Hanabi jest dobrą postacią. Jest to chyba jeden z lepszych marksmanów w aktualnej mecie. Zwłaszcza ze względu na swoją tarczę i możliwość pushu. Jest to na pewno bardzo, bardzo silne. Leslie widzę, że już sobie, słuchajcie, nie poradziła i Leslie już wraca, tak? Nie, ona robi sobie reda. Spoko. A nie ma Badang. Nie dla, nie dla Badanga Gold Crab. Jak to się mówi, nie dla psa kiełbasa. To teraz słuchajcie, nie dla Badanga Gold Crab. Dlaczego Hanabi nie wzięła jeszcze reda? Co robi Balmond? Co się dzieje w tej grze? To jest nierealne. Czemu Masz ma już first... Jezu Chryste, co tu się dzieje? Pomocy. Co tu się dzieje? Dlaczego Leslie cały czas <laughs> walczy z Redem? Nie wierzę, to jest niemożliwe. No nic. Yy, nie ma to jak w pierwszej minucie yy, tracić pierwszą wieżę. To zawsze, zawsze dobrze wróży generalnie. Co może pójść nie tak w dalszej części rozgrywki? No, przecież wszystko układa się tak, jak powinno się układać. Wiem, że tam jest Skarina, ale musimy szybciutko puszować, słuchajcie. Co, Link, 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 Link nam kradnie blue, więc pójdźmy go po prostu zabić. Huhu. <laughs> Lecimy go zabić, słuchajcie. Badang, jak widzimy, nie pomoże tutaj nam. Link boję się, że może uciec. O, ale chapnięty ładnie. O, jest Karinka sobie. Boom. I nie ma Karinki. Ja się zregeneruję, słuchajcie, poczekam na czwarty poziom, chociaż jest tutaj drużyna, nie, drużyna nie walczy, spoko. Więc zregeneruję się na spokojnie, poczekam na czwarty poziom. No i teraz mogę wbijać, ale też nie chciałbym wbijać pod wieżę, słuchajcie. Jest dwa jeden dla nas. Jest to fajna, fajna sytuacja na pewno. Um, pytanie, co, co z Maszą? No ja bym poszedł może na, to, na, na tego bota jednak, bo widzę, że ta Masza się rozkręca, a jeżeli Badang sobie poradzi na topie sam, to będzie spoko. Wiem, że Valir no może mieć ciężko, może mieć ciężko, ciężko, zwłaszcza że gra z maską. No ale myślę, że my tutaj z Maszą sobie na spokojnie poradzimy, mamy to podrzucenie, mamy też tutaj spory lifesteal, mamy też ulta do ucieczki. No ale Masza idzie na, na mida, a my jesteśmy na bocie. No i czyżby teraz double kill tak dla przeciwnika?
Eee, no i co? My z bota schodzimy na mida, no i będziemy tak ganiać tutaj za Maszą. Możemy zabić Harita tak naprawdę. Myślę, że Harit, Karina, no spalony ult, spoko. Co, co, co może pójść źle, co? O, wszystko poszło tak jak miało pójść. O, jest Link sobie. Jest sobie Harit też, spoko. Ale nie będziemy się z nimi bić, nie ma sensu tracić farmy, słuchajcie, musimy się farmić. Ajajaj, no dobra, ale tutaj e, nie żyje, słuchajcie, Link i mam nadzieję, że teraz Leslie również zabije Harita, chociaż Harit tutaj z tą tarczą. Udało się zabić też Harita, jest pięć pięć. Padliśmy niestety, ale jesteśmy dwa jeden dwa i mamy najwięcej golda w naszej drużynie, prawie najwięcej golda w grze, jest to e, całkiem spoko. Badang e, ukradł Maszy postać, to jest fajne, bo widać, że Masza tutaj nie będzie najlepiej ogarniała. Szkoda, że Badang teraz stracił wieżę. No ja też nie do końca wiem, gdzie się udać, bo widzę, że wszystkie linie są zajęte. Jest tutaj Hanabi dalej, więc my się w nią na pewno wbijemy od razu, odpalamy ultimate'a i lecimy na Hanabi. Hanabi oczywiście przed smokiem nie ucieknie, przynajmniej mam taką nadzieję. I ja tam w krzakach czekała Masza, no dobra. Dokładnie. I możemy sobie na spokojnie się wycofać. Masza nie żyje, Hanabi nie żyje. No i możemy, słuchajcie, wziąć Gold Craba. Pyk. <clears throat> No i wieżę na topie oczywiście. Gold Craba i wieżę na topie. Boom. Dla nas oczywiście Gold Crab. E, idzie tutaj drużyna przeciwnika na Balmonda, bije Balmonda. Czy uda? Nie, nie udało nam się zabić tutaj, słuchajcie, tego Linka, który by na low uciekł. No ale też przynajmniej nie, umiar, nie umarliśmy. To jest spoko, możemy spróbować mida, bo widzę, że Karina jest na topie. Mm, no i co? I możemy dzięki temu wziąć mida na spokojnie. Chyba nikt tutaj nam nie przyjdzie bić, to spoko. Mid w gratisie, że tak powiem. E, I co? I jeszcze jedna wieża na midzie? Nie, no to by było zbyt proste. Prawda? Tak. E, jest sobie tutaj Harit. Oj, oj. Oj, oj, czekajcie, chyba, chyba wbiegliśmy pod wieżę, co? Albo i nie, nawet nie wiem. E, w każdym razie, no trochę za długo nam się ult odpalał, ale mogliśmy uciec. Chciałem się pokusić do tego Harita, niestety e, nie wyszło. Ale spokojnie, teraz generalnie budujemy sobie Queen Wingsy. Jak widzicie, to jest ten build: Bloodlust Axe, Magic Shoes, Queen Wingsy, Oracle, Blade of Despair oraz Immortality. E, mówcie sobie co chcecie, ale mi się z tym buildem po prostu gra najlepiej. E, też nie jestem jakimś prostym, żeby tutaj wbijać na przykład z buildem pod A D i zabijać, bo miałem też taką propozycję, propozycję, żeby właśnie zagrać z buildem A D. Miałem też propozycję, żeby zabić tutaj tego Linga, który nam na pewno ucieknie. No nie wierzę, że nie ucieknie. Dokładnie, i uciekł sobie. Mm, ale on może nie mieć, słuchajcie, tego. On może nie mieć... Dokładnie. Kurczę, no tego Linga bym zabił. Dobra, lecimy po niego.
Boom! Co prawda mogliśmy oddać Leslie, ale, ale mi, mi zależy na killach, bo wiem, że tutaj e, Zilong jest... Zilong, u, e, Yu Zhong jest w stanie wygrać gierkę na spokojnie. Nawet solo. A zwłaszcza, że patrzę na ten team, e, to team przeciwników też niezbyt dobrze ogarnia, więc tutaj na pewno Yu Zhongiem, e, gdybym się uparł, byłbym w stanie solo wykierować, gdybym potrafił grać po prostu, e, to na pewno by to się udało. Tutaj nam pisze, pinguje w sumie Balmond, żeby się wycofać, ale my nie zamierzamy się wycofywać. Udało się Balmondowi zabrać żółwia, niestety nie nam, a szkoda. Nam by się na pewno bardziej przydał, żeby tutaj robić jeszcze większy pogrom. Na midzie jest Harit, którego się będziemy wbijać. Mamy jeszcze pięć sekund do ultimate'a. No ale widzę, że tutaj już Balmond go goni. Nadchodzi Leslie, więc będziemy mu po prostu odcinać drogę ucieczki. Czy on się będzie próbował bić? No nie, no nie ma, nie ma szans uciec. Szkoda, że nie złapaliśmy nawet asysty. No ale no co, możemy się wbić w mida. Na midzie widzę, że jest dwójka przeciwników. Oczywiście bijmy Karinkę, bo ona nie jest w stanie uciec nam. No i Hanabi oczywiście tu też jest, to też ją tutaj trochę potrajmy. Może uda się, nie, nie uda nam się jej zabić. Spaliła Flickera, to jest fajna opcja. I wycofajmy się, słuchajcie, po Linga, bo on gdzieś tu sobie będzie biegał zaraz. No dokładnie, ale, ale zdążył uciec, słuchajcie, dużo nie byliśmy w stanie zrobić. No nie będziemy się tam bić pod wieżą, tam jest Masza, co prawda, tam jest Link, ale, ale nie chcemy się z nimi bić, bo oni sobie uciekną pod wieżę, a chcemy spuszować mida bardziej, chociaż widzę, że oni się dosyć mocno wysuwają, to nawet bym się pokusił, żeby ich za zabić, słuchajcie. Ta Masza próbuje ich odciągnąć naszą drużynę, jest tutaj Harit. Czy uda nam się go zabić? Nie, nie sądzę, żeby nam się udało go zabić, a szkoda. Chociaż szczerze, gdybyśmy się szybciej po niego wbili, to na pewno by się udało. Okej. Teraz bym stąd uciekł po prostu. No, teraz bym stąd uciekł, bo jestem na strasznym low. Ale teraz nie wiem, czy bym dużo zrobił. Ale uciekłbym bardziej się sfidować, słuchajcie, sfarmić na bota, chociaż widzę, że już tam idzie tepek od Leslie. Leslie gra z teleportem, no, co ciekawe. Szkoda, że nie z Inspirem, kto wie, ten wie. E, nawiązanie do poprzedniego odcinka, a zresztą. Albo przedpoprzedniego, jak się mówi, przed odcinkiem poprzednim. Przedpoprzedni? Nie, chyba dwa odcinki temu, tak się chyba mówi, nie? No nieważne. W każdym razie, jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka z właśnie z rankingowej rozgrywki O W do L, to serdecznie zapraszam. Teraz jest to tak trochę jakby, jakby to powiedzieć, od L do M, czyli od legendy do Mythica, ale nie przejmujcie się nazwą, liczy się wkład, prawda? Możemy zrobić Lorda, chciałem powiedzieć, żółwia możemy zrobić. Możemy też wbić się tutaj w Harita i w Karinkę. No, oczywiście chcemy zabić Harita, to jest nasz cel, słuchajcie, żeby, żeby go zabić i pozabijać też całą resztę, bo czemu by nie?
Double kill, ale niestety mamy za mało, jeszcze za mało żyćka mamy. Gdybyśmy mieli też więcej obrażeń, moglibyśmy po prostu ich szybciej zabić, no ale tutaj Masza cały czas puszuje. Masza w ogóle gra, gra, grają cały czas, gra, przeciwnicy grają cały czas bez, bez Maszy, Masza tylko puszuje. No myślę, że to jest wygrana giereczka, jak widzicie. Yy, solo gry w legendzie też się da wygrywać, chociaż nie chcę mówić teraz hop, dopóki nie, nie przeskoczę. Takie bardzo mądre przysłowie, że gdyby Kuska nie mówiła hop, to by szybko sobie nosa nie, w białym nie umaczała. <laughs> Nie wiem, chciałem przerobić jakoś śmiesznie to przysłowie, nie wyszło. Sorry. Pójdźmy odpoczywać topa i wygrajmy po prostu gierkę, bo tak jak mówię, no nie, nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz, prawda? I gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Te dwa przysłowia jakoś tak fajnie ze sobą brzmią. Mm, ale myślę, że słuchajcie, tutaj solo uda mi się to wygrać, więc nie jest tak, że, że solo w legendzie do, na Mythicu, w sensie w drodze do Mythica nie da się wygrywać. Da się, ale jest to bardzo ciężkie i generalnie no, na, na pewno fajnie grać w piątkę. Jeżeli chcecie zobaczyć jakąś grę tutaj właśnie w piątkę, czy to, czy to właśnie hypercarry, czy być może jakąś ciekawą taktykę, nie wiem, pięciu fighterów, bo już taką gierkę widzieliście zresztą. Tylko to jest fajny pomysł, właśnie wpadłem na taki fajny pomysł, żeby to nagrać w formie, w formie drużynowej, gdzie faktycznie to będzie przemyślane i gdzie to faktycznie będzie miało ręce i nogi, a nie z randomami, bo z randomami to bywa różnie. Tutaj zaraz Masza prawdopodobnie przyjdzie zrobić potworka z dżungli. Albo nie? Maszo, proszę umrzeć. Nie, Karino, dlaczego mnie zabiłaś? Widzicie? Potrzebuję orakla. No i gdybym miał orakla, to bym pewnie, nie, pewnie umarła. No, jest orakl, już, już mi nic nie zrobi. Już się jej nie boję. Wcześniej choć na palcach chodziłem, teraz już nie. Ale tutaj też się byliśmy, słuchajcie, z Maszą. Masza nam zadała sześć tysięcy osiemset obrażeń. Karina zaledwie trzy tysiące pięćset. Więc tutaj ewidentnie widać przewagę, słuchajcie, Maszy nad Kariną. Myślę, że gdybyśmy walczyli jeden na jeden z Kariną, też by nie miała podejścia, bo tutaj Masza nam zadała prawie całość, całość H P. Jak widzicie, mamy siedem tysięcy sto punktów życia. Masza nam trochę zadała, trochę się wychilowaliśmy, ale to i tak nam zostało około właśnie trzech tysięcy mniej więcej H P, gdzie Karina się wbiła, nam to te obrażenia po prostu wcisnęła i nas zabiła. Teraz słuchajcie, no, no fajnie by było zagrać na przykład w teamie, żeby tutaj jednak e, wygrać tą grę. O, Balmond, e, dwunasta minuta, a ty kupujesz maskę, okej. <laughs> Nie wierzę. Ale spoczko. E, Karina robi mega kill, lećmy tam pomóc Valirowi. Mm. Nie wiem, czy to dobre na dobre nam wyjdzie, słuchajcie, trochę się tego boję, ale spróbujmy. I co, no pierwsze co to bijemy, pierwsze co to bijemy Karinę. Wow! Kiedy to się stało? Masza nam trzy tysiące znowu zadała. Ale to wszystko dlatego, że kupujemy e, czas tutaj e, Badangowi, żeby spuszował. Jeżeli nie wiecie, jeżeli nie wiecie, jaką potęgę ma push, e, to nie wiem, czy mogę to zdradzić. Mm, mam nadzieję, że już tak.
Ale jeżeli nie, to teraz to pewnie wypikam. Serdecznie zapraszam do odcinka, e, na, na odcinek do Acnera, gdzie graliśmy sobie tylko pod push, gdzie nie mogliśmy atakować, gdzie nie mogliśmy atakować przeciwników. Zobaczcie sobie, jak to wyszło. E, a teraz co, no? Ulepszamy sobie na trzeci poziom już ultimate'a i fajnie by było jednak mm, zgrać się, zrobić to Getter for Teamfight i jednak piątką zagrać, bo jak się wbijam jeden na cztery, to dosyć szybko umieram, a nie chciałbym szybko umierać. E, na mida. Możemy, możemy wbić się na mida, możemy zabić tą Karinkę. Karina nam raczej nie ucieknie. Czy Karina nam uciekła naprawdę? Gdzie jest moja drużyna? Halo, drużyno. Ej, naprawdę nie mam drużyny. Ej, gdzie jest drużyna? Co jest? Ej, co jest? Kurwa, czemu oni na bota poszli? A, bo Lord jest. Soulson, głupku. Naprawdę, no to, to, to też oznaka, żebyście patrzyli na mapę, bo jeżeli nie patrzycie na mapę, to dzieją się takie rzeczy, że wbijacie się jeden na, na czterech i, i przegrywacie grę. No kurwa, jak przegram grę, to po prostu idę, idę się wieszać. Nie no, nie, nie wolno się wieszać, pamiętajcie. Wieszanie się jest dla słabych, a wy nie jesteście słabi, bo jesteście duszami Soulsona, a dusze Soulsona są dwudziestą pierwszą najlepszą widownią na polskim YouTubie. Pewnie zapytacie, e, Soulson, ale dlaczego dwudziestą pierwszą? Albo nie zapytacie, ale i tak wam powiem. E, dlatego, że kiedyś byliście drugą, ale straciliście pozycję w moich oczach i teraz jesteście dwudziestą pierwszą widownią. Przed chwilą byliście dwudziestą drugą, ale, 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 ale mm, Bletison powiedziała mi, że, że zrobiliście dla niej trochę ruchu, kilka osób do niej wbiło i zauważyła, że coś się zmieniło, więc zyskaliście jeden punkt, jeden... Zabijmy Dinga? Gdzie on poleciał? Wum, wrum, wrum, dobra, ty no, ale Karino, samo chyba, sama ci się nie uda przeżyć, co? Ty no, zabiję cię, zabiję cię, rozumiesz? No. I nice. Teraz nie ma Kariny, co się możemy bić. Ten Masza mnie boli, wiecie? Oj, zamknąłeś nas bardziej. Okej, okay, wygraliśmy chyba, co? O ile wydefują nam topie. E, bo tutaj idziemy z minionami, więc raczej przeciwnicy nie mają szans tego wydefować. dwadzieścia sekund u nich żyje tylko Masza, która leci od tyłu, więc tutaj no powinniśmy to wygrać teraz generalnie. No i co? I tyle by było z tego odcinka. To co ważne chyba, chyba powiedziałem. Zostawcie pod tym lajkiem pięćset łapek w górę, to wbijecie dwudziestą pozycję na polskim YouTubie. Nie, ale tak szczerze z tą dwudziestą pierwszą pozycją to trochę żartuję, a trochę serio, faktycznie e, pokaż- zawalczmy tę pozycję i zobaczmy, którą widownią jesteśmy. Jak dobrze wiecie, Gimper ma drugą czy tam trzecią widownię na polskim YouTubie. E, ktoś słyszałem, że ma ósmą, więc musimy ich pobić, musimy być lepsi. E, wiadomo, Legend dwa i pięć gwiazdek, więc jak dobrze pójdzie, to, to seria O W D L plus będzie miała pięć odcinków. To by było naprawdę miłe. No i to by było na tyle z tego odcinka. Wielkie dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.